Siemanko widzowie, witam was w ten sylwestrowy, słuchajcie. Chciałem powiedzieć poranek, nie wiem kiedy to oglądacie, mam nadzieję, że też Sylwestra, bo dzisiaj jest odcinek sylwestrowy.
Siema.
Cześć, jedziemy.
No to jedziemy.
Trzeba, no pokieruję, trzeba wyciągnąć Poloneza z rowu, bo ktoś do rowu niechcący wjechał.
Chcesz kierować? No, Dziejuś, tam była wszystka nawierzchnia.
Nie no pewnie. Widzowie w komentarzach mi pisali, że swoim Polonezem Janina w tym samym miejscu wleciała. Kiedyś. Że dokładnie w tym samym miejscu Janina swojego Poloneza zakatowała. Nie wiem, to jest prawda?
No prawda, ale po prostu tam miałam takie miejsce najgorsze.
Zgadza się? Okej. A słuchajcie widzowie, patrzcie co ja tutaj mam, mikrofon przysunę. Szczur! Mam szczura na mikrofonie, patrzcie to. O. <laughs>
Ale ja swoim to piznęłam w ten przepust tam.
Postawiłem sobie szczura, słuchajcie, na ten. Trzyma się <laughs> na mikrofon i on tak ze mną tutaj siedzi, na mnie spogląda, słuchaj, ta. O, z kadru zabiorę.
A dlatego czasem słyszę takie pff, bo strach mikrofonu popierduje.
To, ty?
Szczur cię popierduje.
Nie, nie, bo on buźką jest. Co ty? A to nie było szybciej tych John Deere'ów, tylko takie ślamazary?
A ty biegów umiesz zmieniać, czy co?
No ale już jest najwyższy bieg, możliwe.
Bo dopiero wróciłaś.
A gdzie to było? A to tam, oj. O tu.
W rowku.
Ty, przyjedzie? Jelonek przyjedzie przez rów?
A chłopią przemknie przez niego.
Nie, to nie będę przejeżdżał, tylko od tyłu trzeba Poloneza po prostu leciutko popchnąć, słuchajcie.
No ja ci będę mówiła, ile podjeżdżę, dawaj.
Dobra. Delikatnie.
O kurde.
Halo, halo, kolego, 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 kolego!
Dzień dobry.
Dzień dobry, co tu się dzieje?
Tak? Polonezem do rowu wpadliśmy, no i wyciągam go, nie?
Janusz Januszowski, funkcjonariusz policyjny. Prosiłbym o zaprzestanie teraz tej akcji.
To czeka pan, tylko z tej wody wyjadę.
Kim jest ta osoba, która uciekła tam? W tą stronę?
To jest moja koleżanka, z którą jechałem, no i
Imię, nazwisko jej.
Oj, powiem panu, że nie pamiętam.
Imię.
Jadwiga Burza?
Dobrze, teraz tak, jaka historia z tego pojazdu tutaj? Proszę powiedzieć.
Kupiłem ten pojazd jakiś czas temu, w miarę go odrestaurowałem, no i ostatnio, no w zasadzie przed chwilą jak jechaliśmy, tu z zakrętu wypadłem, no i wpadłem do wody, no i nie chciał wyjechać, więc po prostu poszedłem po ciągnik.
Aha. No i super, proszę pana. Dobrze, interwencja jest nagrywana, proszę pana, mandacik będzie za to.
No ale jakby, za co?
Znaczy za to, że pan wyleciał z drogi, tak?
Mhm.
Pana, chodź pan coś tylko chce powiedzieć, chodź pan. Zobacz, zobacz pan. Ma pan tutaj określony pas ruchu, po którym się pan porusza.
To był lód był.
Wyleciał pan z trasy, <laughs> proszę pana, lud. Trzeba dostosować prędkość do umiejętności, proszę pana.
Mhm. Mhm.
Do umiejętności i też do nie przekazu prędkości. Ej!
Znaczy wie pan, bo to koleżanka jechała, ona pijana.
Halo, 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 wysiada pani. Z panią porozmawiać chcę.
Proszę pana, ja koledze pomagałam, ja nie mam z tym do czynienia.
Proszę dowód, dowód od pani. Dowodzik.
Nie mam dowodów.
Ja koledze pomogłam, jadę.
Dowodzik! PESEL! PESEL!
Nie mam pesela.
Janina ucieka, słuchajcie. No, więc tak jak mówiłem, proszę pana, no wypadłem z drogi, koleżanka przyjechała, żeby mnie wyciągnąć z rzeczki, no i w zasadzie na tym się...
Pana. Trzeba dzisiaj ze względu na to, proszę pana, że jest Sylwester.
Mhm.
Dam panu pouczenie.
O, super, dziękuję panu pięknie, naprawdę. Całe szczęście nikomu się nic nie stało.
A tak poza tego, dobrze, w takim razie kończę interwencję. Interwencja była oczywiście nagrywana, także kończę interwencję. Pouczam pana w dniu dzisiejszym.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, tak poza tym.
Mhm.
Pana, nie wie pan może dzisiaj, kurde, coś, jakieś coś tutaj się dzieje, kurde?
Wie pan co?
Jakieś imprezki czy coś?
Słyszałem, że w remizie ma być imprezka.
A tak poza tym, poza służbą, wie pan, ja nie jestem takim służbistą. Ma pan jakieś, kurde, źródło, że bimberek jakiś kupić dobry, bo powiem panu, że ty kupny i to ja nie mogę.
No tak, no... Nie, ja tylko kupnął, powiem panu. Niestety.
To kurde, to pan to patrzy, kurde, jakiś nie tekst.
Niestety. No ja nie mam kontaktów, też się boję od nieznajomych brać, bo to wie pan jak to tam nie wiadomo co oni tam leją.
Ale to kogoś znajomego właśnie chodzi, ja też tam, wiesz, tu jakiś wytestowany.
No właśnie nie mam. Właśnie o to chodzi, że nie mam. Niestety.
No ostatnio brałem takiego znajomego policjanta Jarosława, ale teraz on coś mówił, że nie ma, teraz chyba, nie wiem.
Ale to rozmawiał pan z Jarkiem?
No zna pan Jarosława Brzęczykiewicza może?
Znam, to mój przyjaciel.
No, a to kolega z tego, z policji mój.
Tak, no ale ja tam nigdy od niego nie brałem, więc panu powiem, że nie wiem.
No.
Znaczy piłem, pić to piłem, ale nigdy od niego nie kupowałem.
No to ja od niego kupowałem swego czasu, teraz mówił, że nie ma. No ale dobra, no to jak pan nie wie, to okej.
No, no, wszystkie...
A jakie plany pan na Sylwester?
Wie pan, do Pawła, takiego kolegi jadę na imprezę.
A, no dobra.
No, to wszystkiego...
Dobra, to pewnie tego samego co ja.
No, to wszystkiego dobrego panu życzę.
Dobra. Wszystkiego dobrego. Miłego Sylwestra.
Szczęśliwego nowego roku, dzięki.
Szczęśliwego.
Słuchajcie, dobrze, to się policjant w miarę ogarnięty trafił. O, naprawdę mogli mi dać, wiecie, to mogło się naprawdę skończyć jakimś tam przypałem. No tu ładnie z tą Janiną ostatnio wyleciliśmy. Ja właśnie zapytam Jarka, że to powiem, że jego kolega mi zatrzymał.
Na pobocze poproszę. Na pobocze, proszę pana. Zatrzyma się pan. Zgasi pan silnik. Jeszcze takie drobne pytanie. Mógłbym prosić dokument od pojazdu? Dostałem pewną informację teraz właśnie, dlatego muszę...
Nie mam. Nie mam właśnie dokumentów, dowodu, mam w domu.
A dobrze, ja sprawdzę po rejestracji.
Mhm. Ale to bez przypołowy.
Proszę pana, dowód osobisty od pana jeszcze tylko już potrzebuję.
Mogę podać PESEL.
Proszę.
2024, 2025, 2023, 82.
Mhm. Dobrze, poczeka pan chwileczkę.
Halo, cześć, słyszysz mnie na sobie radiu?
Słyszę, zatrzymała mnie policja.
Cześć, jak? Jest okej wszystko?
Przypał, bo nie wiem, czy nie polonez nie jest poszukiwany.
Dobra, gdzie jesteś? Ja podjadę, narobię zamieszania pick-upem i ja mu ucieknę.
Obok Leoniarza. Obok Leoniarza tutaj.
Dobra, dobra.
Proszę pana,
Mhm.
powiem panu wprost. Proszę wyjść z pojazdu, ręce na maskę. Wyjść z pojazdu, ręce na maskę! Ej, ej, gościu!
Spierdzielamy, słuchajcie, spierdzielamy. Ten polonez jest poszukiwany. Ja zapomniałem w ogóle o tym, że on jest poszukiwany. O shit, tu jest lodowisko. Lodowisko znowu postawili, jakiś nowy ten. Nowy inwestor się znalazł. O shit, może nie zauważy? O fucking, zauważył. Zboksował mnie, zboksował mnie. O fucking.
Wyjdź z pojazdu!
Janina, słyszysz mnie, Janina?
Ja już mówiłam ci, żebyś poczekał, ja bym go zwabiła na siebie. Po co ruszałeś?
On kazał... Ręce kazał, otworzył mi drzwi, znaczy mówił, żebym ręce podniósł, żebym wysiadł. By zaraz do mnie strzelał z tego. Z paralizatora.
Dobra, Dziejuś,
O shit! O shit! Wypadek miałem, wypadek miałem.
zatrzymaj się gdzieś, zwab go, a ja w niego wjeżdżam. Słyszysz? Zwab go, ja w niego wjeżdżam.
Wypadek miałem, dachowałem, uciekam piechotą. Pieszo uciekłem, pieszo uciekłem. Słyszy Janina?
Dziejuś, ale w swoim samochodzie. Dobra, Dziejuś, gdzie jesteś?
Przy bramie do mnie, tu.
Siadaj!
Dobra, siedzę.
Chodź, dobra, on tam jest przy samochodzie, patrz teraz.
Kurde, co z Polonezem będzie, co z Polonezem? Nie! O shit.
Walnęło go?
O shit, przybiłaś go.
Dobra, Dziejuś, szybko.
Poloneza. Dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, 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 czekaj. I pedał na dół!
Dawaj, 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 o. Dobra.
Ej,
Siadaj, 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 siadaj.
O, dobra, szybko trzeba radiowozem odjechać.
co robisz? Halo? Halo, co?
Dobrze, rękawiczki mam. Dobra, biorę tego. Do Janiny jedziemy, do Janiny, do Janiny, do Janiny.
Halo! Hej! Stać policja!
Dobra, udało się, słuchajcie, widzowie, <laughs> udało, ale akcja wyszła. Jaka akcja sylwestrowa? Tu w prawo, za tym, za gospodarstwem przejedziemy. Za, żeby on nie widział. O fucking. Jedzie Janina pierwsza. Przypieprzył już, że Janiny gratem, słuchajcie, znasz, że otwartymi drzwiami jeździ, ja nie wiem. Szybko na podwórze trzeba wjechać. Prowadzi Janina. Nie ma tu skrótu żadnego, trzeba tak naokoło jeździć?
Nie, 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 teraz tu nie ma.
Kurna mać. A pierun. Dobra, powolno.
Dobra, i dawaj tu. Dawaj, dawaj, pojedzie! I dawaj w krzaki tu.
Dobra, udało się, szybko uciekamy. Dobra, udało się nam.
Ja pierniczę.
Dziękuję. Naprawdę dziękuję z całego serca Janinie.
Dziejuś, znowu żebym za ciebie karku nastawiła.
Oj, dzięki. Chodź, się przytul na...
Cicho, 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 cicho. Pojechał.
O, w pizdu chyba do Jarka zajechał.
O. O kurde.
Patrz. Patrz, patrz, patrz.
Kucnij, kucnij, kucnij.
Chodź do domu, chodź do domu, przez okno będzie patrzeć, chodź.
Dobra, szybko, szybko. Ale jajca, co? Wyszły. W samego Sylwestra, no. Drzwi zamknę do chałupy.
Dzień dobry. Jarosław, możemy porozmawiać?
No tak, co się stało?
O, shit.
Słuchaj, nie widziałeś może gdzieś tu na wiosce taki polonez? Goniłem gościa i tam uderzył i później wywrócił się, ja go nagle mnie przybili, jakoś uciekli pojazdem.
To ja.
Widziałeś może?
Nie, to polonezy to raczej nie z tej wiosce, kurde. A to gdzie to się stało?
Znaczy, no tu niedaleko sklepu i tak jakoś pojechał w tą stronę. Myślałem, że może coś widziałeś, co?
Nie, no to ja siedzę tego, w chałupie obudziłeś i tak mnie, bo trochę przysnąłem.
Aha, no jakbyś coś widział, to tego, to wiesz, to dzwoń.
Afera.
Dobra, spokojnie, ja i tak tego później wieczorkiem przyjadę tam, bo tam muszę coś dopisać.
Afera.
Dobra, to jakbyś widział Poloneza, no to tego, to dzwoń, nie?
Kamerę do góry dam. Afera.
Dobra, no, narka.
No, siemka.
Dobra. Chowam się, chowam się. Muszę zobaczyć, jak będzie wyjeżdżał. Broń Boże, bo on tylko do Janiny nie wjechał tu. Pojechał, dobra, pojechał. Janina pojechał.
Dobra, pojechał w cholerę. No widziałam, widziałam, widziałam.
Pojechał, no. O Jezu. Ale co to jest za dzień, co? Dobra, chodź do Jarka.
Jedziemy na komendę złożyć zeznania?
Nie, nie. Chodź do Jarka. Chodź, bo szybko. No powiem ci, że trochę kiszki żeśmy odwalili, no.
Kiszka ziemniaczana, ja lubię.
Halo? Policja otwierać. Policja.
Oj, otwiera drzwi! Kurczę byki.
Policja otwierać drzwi. Jest... Nie ma go.
Jak zwykle.
To się rozgośćmy może, co?
Nie, idę stąd.
No ale przecież gdzie on na podwórku gdzieś łazi?
O!
Czymś pomóc?
Cześć Jarek. Ty, bo jakiś nie widziałeś jakiegoś poloneza, teraz cała wioska go szuka.
Słuchaj, ja jeszcze ciebie mam krycie, doskonale wiem, że to pewnie o ciebie chodzi.
A co mówili?
Tak, to chodzi o niego.
No to jak, co mówili, jak się pytasz, to znaczy, że gdzieś tu musiałeś być w pobliżu i słyszałeś chyba, tak?
Ty, no bo mnie zatrzymał i raz i mnie puścił, a potem drugi raz mnie zatrzymał, chciał dokumenty od samochodu i kazał mi wysiąść z rękami ku górze.
A ja w niego, pa!
Spanikowałem.
Jebut!
No i uciekałem polonezem, przedachowałem przy sklepie i on, uciekłem piechotą i on się tam zatrzymał.
Ale po co ty, powiedz, po co ty jeździsz tym polonezem, jak wiesz, że jest poszukiwany?
I słuchaj, ja wsiadłem do Janiny, no i mu puch! Z dupy garaż mu zrobiliśmy, go przyćmiło, szybko poloneza na nogi i pojechali my, nie?
Wy jesteście nienormalni. Ale ja nie wiem, wy myślicie, że to jest jakiś GTA czy coś?
Żegnam. Nie, słuchajcie, o której... Gdzie na imprezę?
To jest jakieś GTA?
No? GTA 5, roleplay.
No.
A co?
Dobra, Sylwester dzisiaj. Ja nie chcę się denerwować.
U kogo?
Słuchaj, Jarek, my
Jak u kogo?
U kogo robimy?
niechcący
Możemy i u mnie.
z tym
Ty, to może
Albo u Janiny.
policjantem.
u mnie, możemy u mnie.
U ciebie?
U mnie, u
No.
O której?
mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u
U Janiny?
O której u Janiny? O której u
No dobra.
mnie.
Janiny?
O 22.
Dobra, o której u Janiny?
Bo ja długo nie chcę imprezować.
22? Nie, no to za późno.
Nie trwać, zwiedzać!
No to ja bym od 19 zaczął. A co wy...
Dobra, nie, o 19?
Nie, ja
No.
na 19 zapraszam.
No to u mnie od 19, potem u Janiny od 22.
Dobra, możemy tak zrobić. Czyli od ciebie balujemy od 19, a u Janiny od 22, tak?
No, no.
Ej, to fajnie, będziemy się przemieszczać. Takie coś mi się podoba, taki Sylwester.
No. Bo to będzie Sylwester z dwójką.
No w sumie dobra, to niezły pomysł.
Będzie mu Janiny srać. <laughs> Będzie Sylwester z dwójką. Ej!
Dobra.
O shit, czemu Janina rzuciła twoją złotą rybką? Czego...
Ej!
Ej, dlaczego rzuciłaś Jarka złotą rybką?
A!
O ścianę. Z impetem, z rozbiegiem. Jarek! Jarek, nie płacz. Czekajcie, to ładnie. O shit! Ej, bo Jarek, bo akwarium mi spadło. Dobra, się nie pobiło, to plastikowe chyba. O. Jarek! Chodź, Jarek, to ja ci Jarek! Ja ci pokażę, jak Janina zrobi... Chodź, zobacz, pokażę ci, jak Janina zrobiła z tym akwarium.
Co?
Chodź. Bo ty nie widziałeś. Janina wzięła akwarium tak, nie?
Co?
I w bestialski sposób z rozpędu, puch!
<laughs>
O tak zrobiła. A czemu?
Dzień, no weź, bo mu połamiesz i on będzie smutny.
A czemu Jarek się popłakał? No chciałem tylko pokazać, jak ty mu zrobiłaś. Jarek! Chodź, impreza, stary.
Dziejuś, no ale tak się w bestialski sposób nie pokazuje.
Za chwilę będzie... Za chwilę będzie... A gdzie jest Jarek? Jarek!
Na górze.
Eksplozjo! Gdzie na górze? O! Ej, bo nowy akwarium ci ukradła, chodź. Złapię cię, stary, złapię cię, chodź. Dobra. Ej, no, o, dawaj, bo ona ci ukradła ci akwarium.
Ej, czemu to jest na śmietniku? Dziejuś, czemu Janina wyrzuciła twój motorek na śmietnik?
Wiecie co, bo ja już może tego Sylwestra pojadę przygotowywać się.
O skurwesy, ten kto jest na śmietniku, to lepiej. To ja tym sobie, ja wezmę do siebie, jak to i tak miał być do wywalenia.
Stój. Dawaj gazu.
No. Gaz jest. O kur...
<laughs> Żyjesz, stary? Jeszcze raz.
Czemu Janina tutaj... Wytłumacz to Dziejusiowi.
Jeszcze raz. Stój. Znaczy wolę, żebyś ty to miał niż Janina.
Ale ja nie dałam tego na śmietnik, tylko ja po prostu tak zaparkowałam przy śmietniku.
Dawaj. Kameruj tylko to.
Nice. Nice girl, slay. Dobra, słuchajcie.
Nice girl.
Trzeba się do Sylwestra.
Nice girl!
Do Sylwestra trzeba się przygotować. I pojechał. I podół. I to bez... <laughs> Patrz, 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 co on robi, patrz, co on robi. <laughs> Ułom. Ułom. No, dobra, o 19 u mnie, na razie.
Dara.
Cześć!
Słuchajcie, widzowie, idę się przygotować do Sylwestra i pewnie widzimy się, dogram coś wam z imprezki. Ej, ja pierwszy będę.
Ja!
Ja pierwszy. Słuchajcie, widzowie, się z imprezką wszedłem teraz do kuchni. Już trochę żeśmy wypili, tam wcześniej nagrywałem.
Gdzie już? Ja spuszczam petardę w kiblu!
Co ty robisz?
Przyklaście, nie rób tego!
Debilu! Debilu!
O kurde, woda się leje!
Ja pierdzielę!
Co ty zrobiłeś, Jarek?
A!
Czy jesteś normalny
Woda się leje!
Jarek!
przygłupku?
O
Rurę
Woda się wyleje!
shit!
rozerwało! Rurę rozerwało!
Kibel mi rozerwałeś!
Czekaj, jeszcze jedno walnę, jeszcze jedno
No debilu ty!
Nie no,
walnę!
Otrząśnij się!
perfekcyjnie!
Jeszcze jedno!
Otrząśnij się!
Perfekcyjnie, chłopie!
Debilu ty!
Świetnie zrobiłeś, nie?
Co ty zrobiłeś, stary?
Ja pierdzielę!
Rury rozerwało!
Ja pływam, pływam!
No brawo, brawo!
Stary, żeby ci dupy nie rozerwało.
O kurde, aż tu wyleciała woda!
Ja pierdzielę.
Ej, i co teraz?
Załatwiłeś Sylwestra, kolego.
Super.
I co teraz?
Dobra, widzowie, fajny był Sylwester. Co teraz? Nie wiem, stary, co teraz.
Już idę do
Dziejuś, zawsze możemy
Napraw to teraz.
Janiny, jak tu jest zalane.
iść do mnie! Możemy iść do mnie, bo u mnie nie ma wody i rozerwanego kibla.
To ty zalałeś to.
Co zalałem? Idziemy do Janiny petardy puszczać.
Dobra, weź.
Ej, czy petardy się nie zalały?
Dobra, ja idę do Janiny. Chyba... A, no i dobra, no to super.
Zalały się.
Dobra, ja idę, ja.
A Janina, masz petardy?
Nie! Ale też się nie zalały!
To bierzemy. Dawaj. Jarek. On się poryczał. No mądre to było?
Popłakał się.
No powiedz. No widzowie. Powiedzcie mi, czy spuszczanie petardy w kiblu jest mądre?
Znaczy powiem ci szczerze, że
Nigdy tak nie róbcie.
zawsze mnie korciło wpuścić do kibla petardę, ale...
Mi kiedyś w szkole opowiadali, że właśnie był uczeń, który spuścił petardę w kiblu. No niestety ojciec musiał przychodzić i naprawiać kibel.
Ty, zobacz.
Widzę.
Panie! Chodź! Panie! A pan żeś...
Tej, on już po głębszych.
Co żeś pan brał, że kurde kosić pan to kurde to trawę?
On po kilku głębszych, stary.
A się nie interesuj, gnoju!
Dobra.
No ale panie, kurde, śniegu tyle, a ty jeszcze kosić trawę?
<laughs>
Pierwszy, poszli mnie stąd już!
Dobra, idź ty.
Dobra, chodźcie. No, Jarek, nie ukrywam, trochę się na ciebie gniewam, no ale zaraz się Sylwester i trochę wypiłem, to może nie aż tak bardzo.
Wypompujemy to wodę.
To trzeba zaraz.
Jarek, ale to cały czas leci z tej rury, ty wiesz o tym.
A kto za wodę zapłaci?
Dobra, Dziejuś, spokojnie, to się nic takiego nie stało.
Dobra, Dziejuś, to ostatni dzień w tym roku. Za rok się będziesz przejmował.
W sumie tak. Tak, widzowie, w Sylwestra się nie przejmujcie się, nowy rok, nowy ja.
To zostanie w tym roku.
Nawet jak wam rura chałupę zalewa, nie przejmujcie się.
Tak, tylko nie spuszczajcie nigdy petardy w kiblu, nie?
Dobra, tu odpalamy.
Tu?
Odpalaj.
Odpalaj. Ja karnister tu postawię przy tym, dobra?
Dobra. No gdzie? Ej, lecą, lecą już, patrzcie. Widzowie, patrzcie.
O kur...
Patrzcie.
O!
Podpaliły się!
Cholera!
Ale fajne.
Gdzie już podpaliło się to?
Patrzcie, Sylwester. Dobra, to nie szkodzi, stary, jest Sylwester, jest impreza. A gdzie wy to oglądacie?
Jest, będzie się działo.
O, i znowu noc będzie
Ja u siebie na podwórku z bezpiecznej odległości.
Nocy będzie mało, będzie głośno.
mało, będzie głośno, będzie radośnie.
Będzie radośnie. Znów przetańczymy.
I to tyle?
Razem całą noc.
Oj, lecą, lecą jeszcze, zobaczcie, lecą jeszcze te fajerwerki, lecą jeszcze.
Kurde, ale ładne.
Ja już odsuń się, ja będę to kurde tego gasił.
Ładne kupiłeś się już.
Fajne.
Odsuń się, nie patrz na to, będę to gasił.
Ładne są. Ja fajerwerki oglądam, stary. No patrz, no szcza tam. No szcza na ogień.
No debil, no, to co ci powiem.
Słuchajcie, widzowie. Życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego w nowym roku 2025.
Najlepszego.
Oby był dużo lepszy od tego obecnego roku, czyli 2024. No po prostu, żeby wam się wiodło.
I żeby wam się w życiu powodziło, słuchajcie.
Że, dokładnie. Po prostu, żeby następny rok był jeszcze lepszy od tego, mimo że ten i tak na pewno był dla was świetny.
Dokładnie tak.
I żebyście duży rośli.
I żebyście spełniali wszystkie swoje marzenia i przede wszystkim widzowie, żeby wam zdrowie dopisywało.
Dokładnie. Przede wszystkim zdrówko. Także my się z wami żegnamy jeszcze raz. Wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku 2025. Trzymajcie się i widzimy się na kolejnym odcinku.
I na zdrowie, widzowie, na zdrowie!
Cześć!
Na razie!